Siemano, ja jestem Nevil, a my dzisiaj oglądali, komentowali straszne historie od Vansa. Mamy dwie te historie. Zanim tak przejdziemy oficjalnie do filmu, to chciałabym ogłosić, że jestem nowym kanałem LPS Tuba. Anyway, chciałabym Was zaprosić do subskrypcji po więcej tego typu kontentu, wpadnięcie do Instagrama, TikToka, czy chociażby do lajków, bo to bardzo będzie motywowało i będę widziała, że chcecie dalej. <laughs> Dobra, zaczynajmy. Tak swoją drogą to weźcie sobie lepiej przekąskę. <laughs> Pierwsza historia jest tak bardzo straszna, że ja już się nawet boję kliknąć ten tytuł. Mój przyjaciel skrywał mroczny sekret na Nie, ja nie wiem, czy chcemy to oglądać, nie? Chyba nie chcemy. Nie no, musimy.
Kiedy byłem w 8 klasie, dużo dzieciaków z mojej szkoły przesiadywało na Omegle.
Czemu? Ale czemu? To jest generalnie w etapie naszego rozwoju. Jakby nie znam osoby, która nie wchodziła na Omegle czy 6 obcy. Ja nie znam. Niech rzuci pierwszy ten. Dobra, nie bij się.
Korzystał z niego także mój najlepszy przyjaciel, Liam.
Dziwne jest to, że ma przyjaciela.
Do tego czasu był zwykłym nastolatkiem. Ja prawie nigdy nie korzystałem z internetu.
Czekaj, czekaj. Byłeś nastolatkiem i prawie nigdy nie korzystałeś z internetu? Okej. Ja tu się przypieprzę, bo nawet do nauki się korzysta internetu, ale nie wiem. Nie wiem. Prawie to nie zawsze. Ale ja już wam tłumaczę tutaj. Otóż zawsze się korzysta chociaż raz dzień ten. Nie istnieje już pojęcie prawie nigdy. Nie! Nie! Bo albo nigdy, albo prawie.
Wolałem poświęcić ten czas na inne rzeczy. Liam opowiadał mi o tym, jak oszukuje ludzi w internecie właśnie przez Omegle.
Czy on zbierał pet shopy? Liam, jesteś pet shopie, LP-siarą? Pet shopiarą? Cokolwiek? Dużo skamów ostatnio, nie? Masz na imię Liam, tak tylko mówię, nie? Mogę się mylić. Maybe.
Zawsze mnie tym wkurzał, tym bardziej, że zarabiał tam na oszustwach.
Nie dziwię się, że cię wkurzał, jak był oszustem. Jakby nigdy nie wiesz, kiedy mu pożyczysz 20 dolców, a on ci następnego dnia ci powie, że wyjeżdża w Malediwy. Też bym takim nie ufała i denerwowałoby mnie to. Nie wiem, jakoś tak mam trust issues, że pożyczę pieniądze, a tu nie odzyskam. Przyjaciela też nie będę miała. Albo pieniądze, albo przyjaciel. No to wolę pieniądze.
Próbowałem go odwiedzać, ale rzadko mi pozwalał.
Czekaj, próbowałeś go odwiedzać, ale rzadko ci pozwalał. Oho! To nie są oszustwa. To jest po prostu oszustwo na furgonetkę z lodami. Też się kiedyś nabrałam, ale stwierdzili, że z moich organów nic nie będzie. Smutne.
Dlatego zdarzało się, że zaglądałem do niego przez okno.
I co?
Zaglądał do swojego przyjaciela przez okno. Nie wiem, może ja jestem jakaś dziwna, ale nie wyobrażam sobie sytuacji komuś na posesję, jeszcze swojemu przyjacielowi. Co? Zaglądać do niego przez okno, bo on ci nie pozwala wejść. <laughs> Jakby, imagine, <laughs> gdzieś się, a twój kumpel przed twoim oknem. Masz papierosa?
Widziałem, że przebierał się za dziewczynę i używał modulatora głosu. Liam bardzo dobrze znał się na komputerach i różnych technologiach.
Dobra, ale co mam to do tego? Używał modulatora, no i co? Dobra, możemy tam dokończyć zdanie.
Jakiś czas później zaczął opuszczać zajęcia w szkole. Zdziwiło mnie to, bo zawsze był pilnym uczniem i przychodził punktualnie na 7:30.
Czekaj, może ja tu cutscenkę walnę. No, będzie prościej. Ziomeczku, ale ty przecież masz lekcję na 10:00, co robisz o 7:30? Lubię punktualność. Krum, chrum. <laughs>
Przestał odbierać telefony ode mnie i nie odpisywał mi na żadne wiadomości.
No wiesz, no wiesz. Wiesz, jak to mówią, no ja bym nie ufała człowiekowi, który co noc do mnie przychodzi przez okno i się patrzy mi i spogląda w głąb mojej duszy.
Pewnego dnia zadzwonił do mnie i powiedział, żebym przyszedł do niego do domu.
On zadzwonił do niego, żeby sprzedać jego zwłoki.
Zachowywał się tak, jakby nic się nie stało. Nawet śmiał się, co szczerze mówiąc
O, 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 widzicie? Masz szminkę, masz szminkę, masz szminkę. Albo krew swoich ofiar. O.
nieco mnie przestraszyło. Odmówiłem mu, po czym strasznie się zezłościł. Zanim się rozłączył, powiedział, że zabije mnie i moich rodziców.
Mówiłam, że chcę na organy. Mówiłam. I proszę. Dowód, dowód. Ha.
Po tej rozmowie zadzwoniłem na policję i wszystko im opowiedziałem. Powiedziałem im też, gdzie mieszka
Policja, jak kolega tutaj też lubi obserwować.
Liam. Policja przeszukała jego mieszkanie, ale niestety nigdzie go nie znaleźli. Znaleźli tam za to martwe ciała mężczyzn.
Że tam ofiary trzyma. Mówiłam. Mówiłam. Mówiłam.
Po tym wszystkim przeprowadziłem się z rodziną daleko od tego miejsca. Mimo wszystko zastanawiam się, co by się stało, gdybym tamtego dnia go posłuchał i odwiedził go w jego mieszkaniu.
Miało sens to nawiązanie, że się przebierał za kobietę. Był postrach młodzieńczych lat, czyli pedofila mordercy w internecie na spotkaniach. To teraz pora na postrach naszych rodziców.
Czyli inaczej mówiąc, listonosze. Owa historia ma tytuł Listonosza z mojego sąsiedztwa ogarnął mrok. D dwukropek. <gasps> Strach.
W latach 90.
O, mówiłam, że pokolenie naszych rodziców? Ewentualnie braci. No, 10 lat w tej i we w te to.
mieszkałem w wielokulturowej i kameralnej dzielnicy Nowego Jorku. Kumplowałem się z listonoszem, który był naprawdę miłym gościem.
Generalnie nie chcę nic mówić, ale listonosze, ekspedientki, kelnerzy, bariści, co to tam jeszcze jest? No, generalnie praca z ludźmi wymaga bycia miłym. Jak pracuję z ludźmi, to tak już sam siebie wpisuję, że masz być miły.
Miał na imię Rich.
On ma na imię Rich, ponieważ jest rich.
To, co stało się po nowym roku, było tragiczne. Obserwowałem, jak z miesiąca na miesiąc mój kolega staje się mordercą.
Generalnie to, że dajesz mu napiwek 100 zł, to nie znaczy, że jest twoim kolegą. Tak tylko mówię, nie?
Mimo wszystko Rich był naprawdę w porządku.
A, mordował ludzi, ale jest spoko.
Bo przywozi mi paczki, a inni kurierzy rzucali nimi i jak zamawiałem szklankę, to przychodziło z tego szkło. Później przetapiałem i robiłem z tego talerz.
Był zwykłym, dobrze wyglądającym listonoszem, który pracował w mojej okolicy. Matka jego dziecka mieszkała niedaleko mnie. Zawsze był pogodny i miły dla każdego.
Ale generalnie jak mówiłam, że ludzie są mili, to zawsze jak kurier, niezależnie czy Glovo, Pyszne.pl, czy DHL, czy DPD, czy Orlen, Paczka, czy ogólnie kurierzy jak są mili, to jest zawsze taki sus typu a, przyniosłem paczuszkę tutaj dla pani i widzę, że tutaj pani zamawiała coś szklanego, nie rzucałem tą paczuszką. Ja mam takie, ja pieprzę, po co ty nawiązujesz dialog?
W święta, niezależnie od zamożności, każdy dawał mu napiwek.
O, mówiłam, że jest miły, bo dostaje pieniądze? Mówiłam. Ja też bym była miła, gdybym dostawała pieniądze, ale nie dostaję.
Rich jednak miał także swoją ciemną stronę.
Ale on bije z tą ręką 360 km na godzinę. Nie wiem jak wy, ale ja bym nie potrafiła jakby, wiecie, ochronić się przed taką ręką tak. Nie, i za szybko to poleciało, nie?
Był brutalny i bezwzględny dla matki swojego dziecka, przez co dostał sądowy zakaz zbliżania się. Nieraz dotkliwie ją pobił, a nawet coś złamał.
Złamało? Ty, to ona się powinna cieszyć, ale 4 ma.
W tym roku jego nowa dziewczyna często chodziła po okolicy z podbitym okiem.
Nie tylko z podbitym okiem, bo ja tu widzę, że panienka też ma coś w ustach. Czyżby to był snus?
Wiedziałem, że to sprawka Richa. Raz nie widziałem go przez 2 tygodnie.
Jezus, nie widzieliście chłopa 2 tygodnie, już panikujecie, że kogoś zabił, pobił. Jezu, nie no, może po prostu laska po prostu szła po schodach, tam był metalowy pręt i tak się nadziała na niego.
Było to spowodowane trwającymi procedurami w sprawie, w której był jednym z podejrzanych. Po tych 2 tygodniach zobaczyłem go w bardzo złym stanie.
Po nowym roku sąd nałożył na niego nakaz płacenia alimentów na dziecko.
Aha, dostał zakaz zbliżania się i ma płacić alimenty. Nie fair ta Polska, no, a nie, to był New York. Nie fair ten New York, w Polsce to wiesz, nieważne czy płaci alimenty czy nie, nieważne to.
Nie wspominając o wciąż trwających sprawach o znęcanie się. Minęło parę miesięcy. Zobaczyłem Richa stojącego przed moim blokiem, patrzącego się w jakiś punkt na niebie.
Boziu widzę w tym tęczu!
Buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Nie wyglądał dobrze. Pewnie wpatrywałby się tak dłużej, gdyby nie to, że aż 3 razy próbowałem go zawołać.
<laughs> Ja wiem, jak wyglądało to wołanie. Marek! Marek! Marek, piwo! Piwo?
W okolicy chyba każdy słyszał, że złamał zakaz zbliżania się do swojej byłej i dotkliwie ją pobił.
Oj, ketchup się wywalił.
Rich już nie był tą samą osobą, którą kiedyś każdy znał i darzył sympatią. Bardzo się zmienił. Pewnego dnia wracając z pracy do domu, natknąłem się na samochód należący do jednej z telewizji. Nie wiedziałem, o co chodzi, ale przeszła mi przez chwilę myśl, że może chodzić o Richa.
Nie no, czemu od razu, że o niego chodzi? Pewnie w Totka wygrał i znowu jest Rich.
Niestety nie myliłem się.
Rich po prostu jest kajdankowany, tylko dlatego, iż albo dlaczego, ponieważ nie opodatkował tego wygranego w lotto. Tu nie chodzi o ten ketchup. Po prostu no, niósł talerz i jak ja w nocy często mam tak, że się potykam o własne noże. Znaczy nogi, tak.
Rich zabił swoją byłą żonę oraz swoich 7- i 13-letnich pasierbów. Cała trójka leżała na ziemi, a ich ciała były pozbawione głów. Te znaleziono w szafie.
Gościu ma dziwną kolekcję manekinów, naprawdę. Nie wiem, ja pet shopom też czasem łeb urywam, nie?
Mieszkali 2 bloki dalej ode mnie. Jeden z moich przyjaciół mieszkał w tym samym budynku, drzwi obok. Stąd znał szczegóły. Policja zamknęła wtedy cały budynek.
O Jezus, ale najgorzej jak jest, że zamykają cały budynek, bo wtedy co, jeśli ktoś nie ma rodziny, to musi wydać pieniądze na hotel.
Rich próbował zrobić sobie krzywdę, jednak został powstrzymany i zabrała go karetka. Po tym, jak wszyscy śledczy opuścili miejsce zbrodni 2 tygodnie później, wraz z moim przyjacielem wkradliśmy się przez jego ogródek do mieszkania, w którym
Kurde, to po co on się patrzył gdzieś w niebo? Ja myślałam, że to będzie na zasadzie, że chyba nawet w animacji było pokazane, że on gdzieś na górze mieszka. To jak ty weszłeś przez ogródek? Poza tym to już jest włamanie, ty też możesz pójść siedzieć.
to wszystko miało miejsce. Najgorsze wydarzyło się w kuchni. Na podłodze były ślady krwi prowadzące z salonu do sypialni.
Ile razy mam wam mówić, że to nie pieprzona krew, tylko ketchup, ewentualnie dżem. Jezus, prawo grawitacji mówi ci, że idziesz z kanapką i ona spada idealnie masłem, dżemem, szynką, serem do podłogi. Prawo grawitacji, no.
To tam Rich zaciągnął ciała. Drzwi do sypialni były wyłamane, ale nie chcieliśmy tam wchodzić.
To po co wchodziliście do jego mieszkania, jak nie chcecie wchodzić do głównego miejsca? Jakby, ja jeszcze rozumiem, jakbyście chcieli poczuć się jak te ofiary, nie? Później kolega by cię zabił, ale...
Miejsce zbrodni nie było jeszcze posprzątane i wiedzieliśmy doskonale, że nie chcemy tego widzieć. Miałem koszmary przez parę następnych tygodni. W moim bloku mieszkał pewien chłopiec. Miał 7 lat i przyjaźnił się z pasierbami Richa. Był kompletnie załamany po tym, jak usłyszał o śmierci swoich przyjaciół.
<laughs> Smutny.
Lubił mnie, więc jego matka poprosiła mnie, abym z nim porozmawiał, jak starszy brat, którego nigdy nie miał.
Pamiętaj, że kobiety trzeba w biodrze przytulać. Nigdy za szyję, bo myśli, że będzie duszona.
Pamiętam, jak zapytał mnie, dlaczego ludzie krzywdzą dzieci.
Słuchaj no, nie pracujemy, śpimy za darmo.
Brudzimy, nie sprzątamy, generalnie nie zwracamy się, ciągle jakieś wydatki, szkoła, wycieczki, co to tam jeszcze mogłoby być? Jakieś zachcianki, a ostatecznie tak powie, że nic nie, a ja płacę rachunki prąd, dodatkowo za wodę. Generalnie na dziecko idzie około 400 tysięcy, jakby za całe 16 lat.
Odpowiedziałem mu, że to dlatego, że mają coś nie tak z głową.
Nie, to jest stuprocentowo normalne. Ja też mam brechtę, kiedy idzie jakieś małe dziecko i nagle się wywali na prostej drodze i ma całe kolano z krwi. I to jest zabawne, tak?
Zaczął szlochać, a ja próbowałem podnieść go na duchu. Wcześniej już miałem spore problemy ze snem, a po tym jak poszedłem na miejsce zbrodni, było tylko gorzej.
Powtórzę pytanie, po co tam wlazłeś?
Nigdy nie zapomnę tego ślepego spojrzenia Richa, gdy spojrzał w moją stronę. Czułem się zupełnie, jakby patrzył przeze mnie.
Może patrzeć przez ciebie jakby... To już jest czystka egzystencjonalna i powinieneś pójść do psychologa i generalnie porozmawiać o swoich problemach, no.
Zastanawiam się, o czym mógł wtedy myśleć.
O tym, jakbyś fajnie wyglądał w szafie.